Cześć, słuchajcie, przychodzę z zakupami. Kupiłam sobie trzy perfumetki. Najpierw tu Wam pokażę paragon z, z perfumerii spółka z o pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć złotych za trzy sztuki. Sporo, bo dwie sztuki po dwadzieścia złotych, jedna za piętnaście. A to są te maleńkie, słuchajcie, one nawet mają osiem mililitrów. No trudno, dałam się trochę obuć w buty, ale no potrzebowałam perfumetek. I teraz na pierwszy rzut idzie Ideal. Słuchajcie, już tutaj psiknęłam, więc to jest typowo <laughs> P R L-owski kościółkowy zapach. Idzie do saszetki, do sanatorium, żeby po prostu się nim tam gdzieś na wylocie psikać. Kenia Safari, słuchajcie, pachnie wyjątkowo ładnie. To jest jakiś taki mocny zapach. Słuchajcie, mi to nawet trudno mi stwierdzić, bo on tak pachnie trochę jakimś ciastem, takim pysznym ciastem, takim dobrze nasączonym ciastem, pysznym, waszym ulubionym. Tak mi się skojarzyło, bardzo dobry z-, zapach. No i, i Beauty Girl pomiędzy tym kościółkowo-perelowskim, a takim troszkę lepszejszym. No, z, z obydwu, i z Ideala, słuchajcie, tu mi pociekło, czyli bardzo wodnisty jest, i z Beauty Girl też pociekło. Ten jest taki bardziej słodkawy, intensywniejszy, bardziej zbity. No i ma też inną już tutaj tą psikawkę. Te mają metalowy, a ten mają plastikowy. No i nigdzie mu nie pociekło z tego, <clears throat> z końcówki, więc jest chyba lepszejszy. Ten sobie już zatrzymam do pracy, a te dwa po prostu idą do sanatorium. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.